Dzień dobry, nazywam się Bartosz Łukasiewicz i omówię rozwiązanie zadania Wojna. W tym zadaniu na wejściu dostajemy graf składający się z n miast i d dróg. Wiemy, że niektóre miasta należą do Małgosi, a niektóre do Jasia. Miasta należące do Małgosi oznaczyłem literką M, natomiast miasta należące do Jasia oznaczyłem literką J. Wiemy, że Jaś prowadzi wojnę z Małgosią. Każdego dnia Małgosia podbija jedno z miast Jasia, a następnie blokuje wszystkie drogi wychodzące z tego podbitego miasta, które prowadzą do miast jeszcze niepodbitych. Naszym zadaniem jest policzenie liczby dróg, które zostaną zablokowane. Zastanówmy się, jak to zrobić. Widzimy, że mamy trzy typy krawędzi. Albo takie krawędzie, które łączą miasto Małgosi z miastem Małgosi, albo taką krawędź, która łączy miasto Jasia z miastem Małgosi, albo taką krawędź, która łączy miasto Jasia z miastem Jasia. Oczywiście te krawędzie, które łączą miasto Małgosi z miastem Małgosi, nas nie interesują, ponieważ te miasta już należą do Carycy, więc nigdy ich nie podbijemy. Zastanówmy się teraz, co się dzieje z krawędzią łączącą miasto Jasia z miastem Małgosi. Jeżeli podbilibyśmy miasto Jasia, to nie zablokujemy drogi wychodzącej do miasta Małgosi, ponieważ zgodnie z treścią zadania blokujemy tylko te drogi, które wychodzą do miast jeszcze niepodbitych. Zostały nam do rozpatrzenia krawędzie takie, które łączą miasto Jasia z miastem Jasia. Oczywiście, jeżeli zablokujemy jedno z tych miast, to nadal można z niego wyjechać do miasta jeszcze niepodbitego. Czyli każdą taką krawędź musimy zablokować. Oczywiście każdą taką krawędź zablokujemy dokładnie raz. Podsumowując, w naszym zadaniu wystarczy, że policzymy liczbę krawędzi, które łączą miasta Jasia z miastem Jasia. Na przykładzie zaznaczyłem te krawędzie wyróżnioną linią. Liczymy te krawędzie. Raz, dwa, trzy, cztery i 4 jest odpowiedzią. Dziękuję bardzo.